Witam po długiej przerwie na kanale. Bardzo długiej, ale bardzo potrzebnej. Dużo się zmieniło, moja relacja z Bogiem też się bardzo polepszyła. I cóż, na pewno nie ten czas, żeby o tym opowiadać teraz, o tym wszystkim, co się wydarzyło, ale chcę przekazać coś bardzo ważnego, co dotyczy bólu w życiu. Bo wiele osób, a właściwie prawie wszyscy, najbardziej boimy się tego fizycznego bólu. Tego fizycznego bólu, którego możemy doświadczyć codziennie, który jest zwykłą trudnością, zmaganiem się, czy to z chorobą, czy to z własnym ciałem podczas treningu, czy, czy innego typu bólu, który jest ustający i który pewnego dnia lub pewnej godziny przeminie. I dla mnie takim dniem, w którym bardziej doświadczałem bólu fizycznego, był dzień wczorajszy, w którym miałem mocny trening, mocny bieg, duży wysiłek fizyczny. Też cały dzień był taki bardziej na nogach, ale nie to w tym dniu było tym specyficznym aspektem. To, co było dla mnie najważniejsze i to, co tak odróżniało wczorajszy dzień od wcześniejszych, było to, jak doświadczyłem dobrze Boga i jak cały dzień utrzymywałem się w tym pokoju wewnętrznym. Wczoraj byłem na przykład na mszy, dużo się modliłem i ten pokój wewnętrzny powoli nabywałem w trakcie dnia i pod koniec tego dnia, nawet podczas wysiłku fizycznego, czułem, że ten ból, który czuję, jest zupełnie niczym w porównaniu do tego pokoju, który daje Bóg. I nawet czułem takie, nie były to wyrzuty sumienia, ale czułem się zupełnie inaczej w stosunku do bólu i czułem, jakbym mógł zaakceptować go o wiele więcej niż wcześniej, przez to, że czułem ten pokój Boży. To dało mi trochę do zastanowienia, czy może wysiłek fizyczny był słaby, czy wczoraj bieg był słaby, bo nie był słaby. Czy może coś innego się zmieniło? No i wnioskuję, i raczej jest to ewidentne, że po prostu pokój Boży jest tak przewyższający nasze zrozumienie, że to On potrafi uśmierzyć każdy ból w porównaniu do tego pokoju. Teraz, dlaczego wczorajszy dzień tak przytaczam? Przytaczam go po to, żeby skontrastować go z dzisiejszym dniem, w którym nawet dzisiaj jeszcze nie miałem wysiłku żadnego fizycznego większego, ale miałem za to sytuację odwrotną do dnia wczorajszego w aspekcie tego, że Bóg nie dał mi się tak siebie doświadczyć.
Ale o co wczoraj trochę też poprosiłem, bo chciałem mieć taki dzień, w którym Bóg da mi więcej prób, które będą trudniejsze. Przez to, że wczoraj czułem się tak silny, to pomyślałem, że jestem gotowy na większą próbę. I dzisiejszego dnia, dnia dzisiejszego, nie czuję prawie w ogóle obecności Boga. I to jest prawdziwy ból. Z tym to chcę właśnie przyrównać, że ten większy ból, ten ból mocniejszy i bardziej głęboki, to jest ból opuszczenia przez Boga. To nie ma w ogóle porównania. Teraz wszystko jest dla mnie męczące psychicznie i nawet fizycznie. Nie mam takiej motywacji przez to, że po prostu Bóg lekko się wycofał z mojego życia i nie jest to spowodowane moim grzechem, który popełniam każdego dnia i tak to każdego dnia będę tego doświadczał, lecz jest to spowodowane próbą, tak żeby Bóg z nadzieją na lepsze jutro mógł wykształtować mój charakter. I to jest dopiero ten prawdziwy ból. Dlatego piekło jest tak niebezpieczne dla duszy i dlatego jest tak, bo, tak bolesne i tak tragiczne. Właśnie przez to odłączenie od Boga, które boli naprawdę. Boli, to to jest ten prawdziwszy ból niż ten fizyczny. Przy tym ten fizyczny ból jest taki powierzchowny, tylko ciało to odczuwa, nic więcej. Za to ból opuszczenia przez Boga jest o wiele głębszy, jako że sama dusza jest o wiele głębsza niż, niż ciało, jeżeli chodzi o istnienie. Także niech was to pokrzepi, że możemy doświadczać tej radości Bożej, która uśmierzy nasz, nasz ból. Nie bójmy się poświęceń dla Boga i próbujmy mieć na pierwszym miejscu Boga, bo wtedy ta jego, ten Jego pokój, który nam daje, objawi się w obficie, obfitości, w przesycie nawet, bo Bóg nie, nie chce w ogóle. Bóg nie chce ograniczać tego, co On może zrobić w naszym życiu, to tylko my go ograniczamy. Tak więc żyjmy według Pisma Świętego. Miłego dnia wam życzę. Miłego wieczoru czy poranka. Z Bogiem.